Dzisiaj szkoła słabych wyrzuca, a silniejsi raczej są nastawieni na walkę ze sobą. Podstawowy problem jest moim zdaniem taki, że według wszelkich danych dzisiejsza szkoła, szkoła polska przynajmniej, ale wydaje mi się, że nie tylko polska szkoła, nie buduje żadnej wspólnoty. Zostało coś zaniedbane, znaczy nie umiemy nawiązać kontaktu z tymi młodymi ludźmi. Ja to mówię trochę wbrew własnemu doświadczeniu, bo ja znam bardzo wielu młodych ludzi, z którymi mam kontakt i z którymi mogę się dogadywać. Jeżeli się współpracuje z młodymi ludźmi, to można się od nich bardzo dużo dowiedzieć. To oni bardzo dużo wiedzą, tylko chodzi o to, żeby to wydobyć i żeby umieć nawiązywać ten kontakt pomiędzy pokoleniami. Nawet w okresie PRL-u były pewne kryteria, którymi ludzie się starali posługiwać i były pewne autorytety. Jeżeli ludzie się przyzwyczają do tego, że to od początku się przyzwyczają do tego, że internet jest taką, tworzy silną więź, to on będzie tworzył silną więź. Ludzie się rzadziej, znacznie rzadziej się spotykają na rozmowę. Kim są i kim powinni być. I to właśnie jest etyka, jak się zastanawiam nad tym, kim jestem i kim jestem wobec drugiego. Dla mnie kontakt zarówno telefoniczny, jak i kontakt przez internet nie jest żadnym kontaktem. Znaczy ja muszę usiąść, rozmawiać. W internecie następuje jakieś rozmycie własności intelektualnej. Ci, którzy rzeczywiście tworzą własność intelektualną, są pokrzywdzeni w stosunku do tych, którzy dystrybuują tą własność. Jeszcze nigdy nie było takiej, to nie jest walka, ale takiej różnicy między pokoleniami. Pokolenie naszych dzieci czy wnuków żyje w zupełnie innym świecie, tworzą się nowe stosunki. To jest taki międzyczas. Parafrazując klasyków marksizmu, rodzi się typ człowieka nowy jakiś, a jaki to nie wiemy.
Dla młodych ludzi potrzeba wolności związana jest z zupełnie innym obszarem, niż nam się wydawało. Myśmy w latach 80. walczyli o takie podstawowe prawa do zrzeszania się, do przedstawiania swoich poglądów, do swobody poruszania się po Europie i po świecie. W oczywisty sposób byliśmy niechętni inwigilowaniu nas. Natomiast młodzi ludzie dzisiaj mają swobodę poruszania się realnego i wirtualnego, mają poczucie wolności w sensie wszystkich norm, reguł, konstytucji, mechanizmów demokratycznych, ale gdzieś też mają takie poczucie, że w tej rzeczywistości cyfrowej chcieliby, aby nikt nie wchodził w ich obszar. Istotą nowoczesnego państwa jest to, żeby różne dobra dawało ludziom i to dawało w sposób bezpłatny, bo to jest warunek rozwojowy. I w tym sensie nabiera znaczenia domena publiczna, która przez technologie cyfrowe zwiększa zasięg oddziaływania. Ludzie w drugiej połowy XIX wieku rozumieli świat, który ich otaczał, tak? Rozumieli wynalazki, wynalazców, rozumieli kulturę, która się przy tym tworzyła i rozumieli procesy społeczne. My musimy zrobić to samo, żebyśmy się rozwijali. Że nigdy nie należy wierzyć pierwszej napotkanej informacji, że istotą umysłu ludzkiego jest poszukiwanie, to znaczy mówienie, a może to jest tak, a może jest trochę inaczej. To też nie jest pełna relatywizacja, tak? Ale to jest jakby uświadamianie sobie, że świat składa się z wielu oblicz i z wielu wymiarów. Nie ma rzeczy jednowymiarowych. Tożsamość, poczucie identyfikacji, rozpoznania samego siebie jest czymś, czego człowiek potrzebuje i budujemy naszą tożsamość zarówno przez to, co zostaje sferą prywatną tylko i wyłącznie dla nas, jak i co jest tą sferą prywatną odkrywaną przed innymi. Ten spór, który się toczy na naszych oczach, pokazuje, że ludzie mają poczucie prywatności i że traktują internet jako swoje domostwo. Ochrona tego domu, tej prywatności w internecie powinna istnieć, ale nie można również mówić, że jakakolwiek próba pilnowania bezpieczeństwa, śledzenia przestępców i eliminowania, ograniczania przestępczości, to już jest samo w sobie naruszenie prywatności. Bo to nie internet jest sferą wolności, tylko człowiek w określonym obszarze internetu buduje tę sferę wolności.
Mieliśmy najliczniejsze manifestacje od 1989 roku właśnie w obronie swobody komunikacji w internecie. To jest taki znak no dosyć właśnie chyba charakterystyczny dla Polski. To nie był przypadek, że to Polska za komuny miała najsilniej działające media niezależne. Te wolne media, które działały wtedy, tak jakby one wynikały z pewnej potrzeby. I ta potrzeba nadal istnieje. Taki ACTA pokazała, że walka o wolność słowa to jest jedna z tych rzeczy, które rzeczywiście Polaków angażują. Musimy się zastanowić, czym tak naprawdę to prawo autorskie, które jest tutaj problemem, jest. I są tacy, którzy twierdzą, że ono jest własnością właśnie. Ale to oczywiście nie jest prawda, ponieważ prawo autorskie jest rodzajem sztucznego monopolu. Ja oczywiście Co nie jest tajemnicą, ja stoję na stanowisku, że ten system jest rozdmuchany ponad wszelką miarę i że należy go w jakiś sposób zracjonalizować, znaczy doprowadzić do... Ten system praw autorskich musi ulec zmianie, dzięki której normalny obywatel będzie mógł normalnie komunikować się z innymi. Ale wydaje mi się także, że należy walczyć o to, żeby po pierwsze, żeby były gdzieś granice tej ingerencji w naszą prywatność. Z drugiej strony zaś potrzebujemy większej swobody wyrażania siebie. I tutaj wracamy trochę do kwestii prawa autorskiego. My codziennie wyrażamy siebie, nadając komunikaty w przestrzeń publiczną, tak? I bardzo często są to komunikaty, których nie jesteśmy autorami. To są zabawne rysunki, które znaleźliśmy w sieci, fajne cytaty, linki do artykułów, tak? My to publikujemy na swoich blogach, na forach internetowych, w portalach społecznościowych. I oczywiście ogromna część tych aktów komunikacyjnych, publicznych, to jest łamanie praw autorskich. Nie może zwykły obywatel naruszać prawa przy takiej bardzo podstawowej komunikacji z innymi. Jeżeli narusza prawo, mówiąc do innych ludzi, to znaczy, że coś nie tak jest z prawem, no bo przecież nie z obywatelem. Oczywiście się cieszę, że kiedy byłem w liceum i robiłem różne strasznie głupie rzeczy, że wtedy jeszcze nie było kamer w telefonach komórkowych, nikt tego nie nagrał, nie wrzucił w internet. Dzisiejsza młodzież jest w zupełnie innej sytuacji, bo będzie iść przez życie ze wszystkimi swoimi błędami. Ale z drugiej strony tak sobie myślę, że być może to także zmieni naszą kulturę w jakiś ciekawy sposób. A może to jest tak, że zmienią się granice tego, co jest społecznie akceptowalne. Może się okaże, że wszystko to, co do tej pory było zamiatane pod dywan, że teraz nagle stanie się dozwolone społecznie. A może będzie tak, że ludzie zaczną się przyzwoiciej, lepiej, bardziej świadomie, bardziej pod kontrolą zachowywać.
Ja kiedyś byłem bardziej liberalny, uważałem, że trzeba się bardziej otwierać. Ale dzisiaj uważam, że prywatność jest... Powinniśmy jej chronić, bo to chroni naszą tożsamość też. No. Naszą tajemnicę. Każdy człowiek jest tajemnicą. Jest zagadką, jakąś enigmą. Jeżeli się tak rozłożymy, jak gazeta na podłodze i opowiemy wszystko o sobie, to może się wyjawić dosyć smutna prawda, że w nas nic nie ma, że jesteśmy tylko tym, co potrafimy powiedzieć. Ja myślę, Że im człowiek bardziej wartościowy i ciekawszy, tym mniej o sobie mówi. Ludzie się boją milczeć, bo ludzie czują się bezpiecznie, jak jest cały czas, jakby się werbalizuje coś. No. Ja myślę, że ludzie eksponując siebie w mediach, coś sobie załatwiają, zasypują jakąś pustkę, rekompensują jakąś próżnię, jakiś defekt, jakiś brak. Że z czasem przyjdzie taki rodzaj refleksji u każdego starszego, dojrzałego człowieka, że ważniejsze to, co w środku, niż to, co na zewnątrz. Nie należy się narzucać z tym, co ma się do powiedzenia. Każdy niesie w sobie jakąś własną prawdę. Internet zwłaszcza ma tę dobrą zaletę. Jest ich niewiele, ale ta jest dobra. Że można wyszukać dowolną ilość informacji, jak się potrafi odpowiednio. Także dotyczących swoich krewnych. Ale żeby zrozumieć, kim byli ci ludzie, jak żyli, jakie wartości reprezentowali, co było dla nich ważne. Ja myślę, że każdy z nas taką podróż powinien odbyć, bo wtedy łatwiej zrozumie, kim jest albo kim nie jest. No ale dowie się o sobie jakiejś prawdy. Przez całe życie poznajemy siebie samych. I trudno nie mówić o sobie albo kłamać o sobie, jak do końca się nie wie, kim się jest, jakim się jest. Ja tutaj jakby w dwóch rolach występuję, tak? Dla mnie prywatnie, dla Kurskiego Jarosława. Zaznaczanie swojej obecności, buksowanie się, mówienie oto jestem, uważam to i to, nie ma znaczenia. Natomiast dla mnie jako szefa gazety to jest zupełnie inna rola.
Źródło autorytetu nie wynika z pozycji, tylko wynika akurat w tym momencie z tego, co wiem, prawda, i co jest użyteczne. I to jest chyba jedyna skuteczna, chociaż bardzo trudna recepta, bo z kolei łamie, prawda, schemat działania takich hierarchicznych społeczeństw. System edukacji, jaki był, wynikał też ze sposobu, jaki traktowaliśmy wiedzę i nabywaliśmy. Tak? I hierarchia była wyrazem stopni wtajemniczenia, tak? I sposobu docierania do wiedzy. Dzisiaj widać, że jest zupełnie inaczej, znaczy po prostu wiedza jest innym projektem, Jest znacznie szerszym i po prostu znowu bardziej ta metafora bazy danej zaczyna pasować, a nie pewnej hierarchii. To jest symptomatyczne właśnie koniec projektu Brytaniki, tak, która już w papierze więcej się nie ukaże. To na młodych działa, bo oni są bardzo nastawieni właśnie na pewną też taką wrażliwość na efektywność, więc pokazywanie pewnych rzeczy, ale właśnie nie z pozycji siły tylko i przemocy, tylko właśnie argumentu, który odwołuje się do ich wrażliwości, może być bardzo skuteczny. No i tutaj też jest taka konstrukcja dzikiego, cyfrowego tubylcy, prawda, który no w tym właśnie jest zanurzony w tym internecie, którym my nie jesteśmy tak dobrze, a zwłaszcza już ci, którzy w ogóle nie korzystają, no to już w ogóle nie wiedzą, o co chodzi. No więc sobie wyobrażają, co tam się może dziać. I są dobre rzeczy i złe rzeczy, no więc są to albo bardzo kompetentni technologicznie ludzie, no ale z drugiej strony odspołecznieni, ileś takich stereotypów kojarzy. No, rzeczywistość jest inna, to znaczy ona jest inna, nie taka, że rzeczywiście ci ludzie są inni niż rówieśnicy ich 50 lat temu. I to jest różnica antropologiczna. W niektórych aspektach jest część takich już badań, które pokazują, że wręcz neurofizjologiczna, że po prostu umysł kształtuje się pod wpływem mediów, w których się korzysta. Inaczej jest skonstruowany umysł człowieka niepiśmiennego, inaczej piśmiennego, no i inaczej takiego, który więcej czasu spędza z internetem niż z telewizorem. W ślad za tym idą przemiany takie rozumienia pewnych parametrów antropologicznych, które no, nigdy też nie miały charakteru takiego właśnie esencjalnego, no, nawet pojęcie czasu czy przestrzeni zawsze było konstruowane kulturowo i adekwatnie do pewnej epoki, do mediów, jakie się używało. No i dzisiaj, tak jak zmieniło się pojęcie czasu po wynalazku chociażby telegrafu i kolei, prawda, i czasu i przestrzeni, tak samo dzisiaj z kolei w dobie telefonów komórkowych i internetu. I to, co widać już wyraźnie, to coraz trudniejszą zdolność młodych ludzi do myślenia w kategoriach linearnych. Niby używamy często tych samych słów, a okazuje się, że zupełnie co innego rozumiemy i nie ma dobrej recepty na rozwiązanie tego problemu, poza jedną, którą chociażby Finowie zastosowali też w swoim systemie szkolnictwa. Być może jeszcze gdzie indziej, ale o nich to wiem, że po prostu zmienia się rola, tak? Że nie rezygnujemy z takiej prostej transmisji właśnie z starszego pokolenia na młodsze, tylko wspólnie się uczymy, pokazujemy, jakie mamy zasoby, co ja wiem jako starszy, co ty wiesz, prawda, jako młodszy i teraz każdy może być źródłem dobrej wiedzy.
Kto?
Co? Po co?
Dlaczego?
O co chodzi?
Jak mam to rozumieć?
Dlaczego to ma być ważne dla mnie?
Co to znaczy dla mnie?
Co to znaczy dla ciebie?
Co to znaczy dla was?
Co to znaczy dla nas?
To mnie nie interesuje.
To mnie interesuje.
Ja to wiem.
Nie wiem.
Nie chcę tego wiedzieć. Kim ja jestem?